Moim gościem na kongresie partii KORWiN jest pan Jacek Bartyzel Junior. Czy delegat na ten kongres?
No tak, oczywiście delegat jako prezes okręgu Warszawa.
Bardzo dziękuję, bo nie znam tak troszkę struktury. Natomiast proszę powiedzieć, co ważnego się stało i stanie na tym kongresie?
No, stała się tak naprawdę ogromna zmiana. Zmiana, która z jednej strony jest kontynuacją, tak, sukcesją. Prezesem partii został Sławomir Mentzen. Mamy tutaj, można powiedzieć, pokojową sukcesję, ponieważ oczywiście Sławomir Mentzen miał tutaj pełne poparcie dotychczasowego prezesa partii Janusza Korwin-Mikkego. Ale jest to także zmiana duża w tym sensie, że Sławomir Mentzen jest człowiekiem ogromnej charyzmy, przyciąga tłumy ludzi, tak? Przyciąga nowe środowiska, wprowadzi pewnie nowy sposób zarządzania tą partią, zarządzania, które będzie bardzo profesjonalne, bardzo nastawione na pozyskiwanie nowych grup wyborców. Więc no, zmiana polega na tym, że wszystko to, co dobre, dotyczące idei, dotyczące tej prawicowej linii partii zostanie zachowane, ale będą zmiany na lepsze dotyczące tego, w jaki sposób partia się komunikuje, w jaki sposób przyciąga nowe środowiska. Myślę, że nastąpi tutaj duża profesjonalizacja. Partia KORWiN potwierdza swoją wiodącą, można powiedzieć, rolę, jeśli chodzi o prawą część sceny politycznej. Jest to ogromne historyczne wydarzenie dla polskiej prawicy, tak? Nie tylko dla partii KORWiN jako takiej, ale dla przeorganizowania prawicy w Polsce. To partia KORWiN jest dzisiaj główną siłą prawicy, która będzie w stanie zmieniać Polskę, tak?
Czy w związku z tym, że mamy w społeczeństwie taką zmianę, no, społeczeństwo się laicyzuje, coraz mniej ważne stają się jakieś stare spory ideowe, czy partia KORWiN jest właśnie taką partią, która się dostosowała do wymagań współczesności i bardziej się opiera na jakiejś debacie konkretnej, a stara się nie poruszać tych wszystkich rzeczy, które są sporami ideowymi?
Nie, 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 nie. Nie, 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 to jest, ja myślę, że takie właśnie takie próby rozwodnienia partii KORWiN i rozwodnienia w ogóle środowiska Konfederacji, owszem, one w przeszłości były. Osoby, które były odpowiedzialne za takie próby rozwodnienia prawicowej linii ideowej, W partii KORWiN już nie są obecne i bardzo dobrze. I bardzo dobrze, ponieważ nie buduje się poparcia społecznego i nie buduje się realnej zmiany na próbie dostosowania się do nastrojów społecznych, do tego, co pokazują słupki sondażowe i podążania za tłumem. To jest błędna strategia, to by była strategia samobójcza i przede wszystkim strategia, gdzie się zadaje, wobec której należałoby zadać pytanie, po co, tak? To znaczy, po co idziecie do polityki, jeśli chcecie tylko podążać za tłumem? To, co jest naprawdę potrzebne, to, co jest naprawdę potrzebne w społeczeństwie, no to pewnego rodzaju nawet prezes, były prezes, a obecnie prezes założyciel Janusz Korwin Mikke nawet dzisiaj o tym powiedział, to jest potrzebna pewnego rodzaju kontrrewolucja wobec tych zmian społecznych, tych konstruktów marksizmu kulturowego, które dzisiaj są nachalnie lansowane w polskiej polityce czy w polskim społeczeństwie. I wobec właśnie takich trendów narzucanych nam przez Gazetę Wyborczą, środowisko Platformy Obywatelskiej i inne lewackie środowiska, wobec takich zmian, takiej inżynierii społecznej należy iść pod prąd i partia KORWiN na pewno będzie szła pod prąd, a Sławomir Mentzen jest gwarantem tego, tak? Wiele osób kojarzy Mentzena głównie z poglądów gospodarczych, bardzo słusznych, bardzo mi bliskich oczywiście i nie mam wątpliwości, prawda, że jest wybitnym specjalistą, jeśli chodzi o podatki i przede wszystkim jak unikać bycia okradanym, prawda, poprzez opodatkowanie. Natomiast to, co jest moją nadzieją, jeśli chodzi o przywództwo Sławomira Mentzena, to właśnie nie tylko kwestie podatków, bo akurat kwestii podatków to tutaj wszyscy się zawsze zgadzali, tak? Ci, co odeszli także. Ale właśnie to, czego gwarancję daje Sławomir Mentzen, to, że ta linia ideowa, w tych sporach cywilizacyjnych partii będzie nawet nie tyle, że zachowana, co wręcz wzmocniona.
To ja powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo tak nie znając życia wewnętrznego w partii KORWiN, tylko tak obserwując to, co pisze prasa, to odnosiłem wrażenie, że skupicie się głównie tylko na krytyce interwencjonizmu, fiskalizmu, socjalizmu, a sprawy obyczajowe, takie, które są głównym paliwem środowisk lewicowych i pseudoliberalnych, nie będą przez was poruszane, żeby nie drażnić.
Ja powiem tak, ja w ogóle nie lubię określenia sprawy obyczajowe, ponieważ gdyby to chodziło wyłącznie o sprawy obyczajowe, to szczerze mówiąc one nie są przedmiotem polityki. To, co jest kwestią obyczajów, jest kwestią, czym się politycy nie powinni zajmować. To, czym politycy się powinni zajmować i czym na pewno partia KORWiN się będzie zajmować, to kwestia o znaczeniu cywilizacyjnym. To jest duża różnica.
Sprawy obyczajowe to są sprawy, które w dużej mierze dotyczą prywatnych spraw. Natomiast sprawy cywilizacyjne to dotyczą tego, kim jesteśmy. Kim jesteśmy jako społeczeństwo, czy uznajemy wartości, które są obiektywne, niezmienne, to co nazywamy prawem naturalnym, czy ich nie uznajemy. To są główne osie sporu cywilizacyjnego. To jest coś znacznie większego i znacznie ważniejszego niż sprawy obyczajowe. I jestem pewien, że partia KORWiN będzie zajmowała się sprawami cywilizacyjnymi, obrony naszej cywilizacji przed zalewem marksizmu kulturowego, przed tymi antywartościami. I okej, podatki są ważne, podatki na pewno będą tematem, na którym będziemy się skupiać, ale na pewno się nie będziemy do tego ograniczać. W sporze cywilizacyjnym partia KORWiN musi dawać przywództwo, że jesteśmy tutaj po właściwej stronie i znając poglądy Sławomira Mentzena nie tylko na tematy podatków, ale także na tematy cywilizacyjne, uważam, że jest bardzo dobrą osobą, żeby się tego zadania podjąć. I jeśli się podejmie, a jestem pewien, że się podejmie, to będę go w tym wspierał.
Czy sprawą cywilizacyjną jest kwestia opowiedzenia się za liberalizacją prawa aborcyjnego, czy ograniczeniem tego prawa aborcyjnego, czy zachowania kompromisu aborcyjnego i jaką zajmiecie w tej debacie miejsce?
Jest to oczywiście sprawa cywilizacyjna, natomiast znowuż muszę zgłosić uwagę lingwistyczną. Ja jestem liberałem i jako liberał uważam, że granicą wolności jednego człowieka jest prawo drugiego człowieka. A więc tak zwana aborcja, czyli morderstwo dziecka nienarodzonego, jest czymś niedopuszczalnym z liberalnego punktu widzenia. A więc jeśli chcielibyśmy prawidłowo stosować termin liberalizacja prawa aborcyjnego, to prawidłowe znaczenie tego słowa oznaczałoby uznanie pełnej ochrony ludzkiego życia, czyli zakaz aborcji, tak samo jak istnieje zakaz mordowania ludzi już narodzonych. Więc w tym sensie będziemy popierali liberalizację w dosłownym znaczeniu tego słowa, czyli ochronę życia poczętego. I owszem, ochrona życia poczętego musi być fundamentem cywilizacyjnym, którego trzeba bronić.
A kwestie żądań środowisk tęczowej rewolucji, małżeństwa gejowskie, adopcje, edukacja seksualna, czy teraz bardzo popularny temat zmiany płci u dzieci, poddawania ich kuracjom hormonalnym i obcinania im narządów.
Tak, no więc oczywiście, no, mówię, o ile, że tak powiem, nie interesują mnie sprawy prywatne ludzi, prawda, w ich zaciszu własnego domu, tak na pewno trzeba się przeciwstawiać politycznym postulatom tych środowisk.
Panie Jacku, przed laty ja spotkałem pana
Tak, ja wiem, oczywiście, oczywiście. Zgadza się, wiem, o czym pan redaktor mówi, powiem od razu.
jako. Oczywiście, czy pan Jacek zmienił swoje poglądy?
Oczywiście. Tak, ale to chyba wiadomo nie od dzisiaj, tak? To chyba wiadomo nie od dzisiaj. Wielokrotnie właściwie na ten temat się od tego czasu wypowiadałem, że wobec tych postulatów dojrzałem do innych poglądów niż głosiłem w przeszłości. I o ile mówię, jako liberał nie ingeruję w to, co ludzie robią dobrowolnie w zaciszu własnego domu, o tyle rzeczywiście zrozumiałem ogromne zagrożenia ze strony politycznych postulatów tego ruchu.
Czy można powiedzieć, że dzisiejsze środowiska, które ja chyba słusznie nazywam pseudoliberalnymi i lewicowe, są wbrew swoim deklaracjom, frazesom antydemokratyczne i antywolnościowe?
Oczywiście, że są antywolnościowe, antydemokratyczne i antywolnościowe, ponieważ chcą ograniczać debatę publiczną w tym zakresie i cenzurować poglądy, które uważają za niesłuszne. Więc jeśli ktoś chce cenzurować poglądy, z którymi się nie zgadza, no to z definicji jest antywolnościowy. Jeśli chce narzucić, jak ma wyglądać wynik głosowania, to także nie jest demokratyczny. Tak? Ja do demokracji jestem nastawiony z wiekiem coraz bardziej sceptycznie w ogóle, natomiast no, oni się do tej demokracji przyznają i mają ją na sztandarach. Natomiast oczywiście, że te działania, gdzie próbują, że tak powiem, w demokracji uwzględniać tylko tych, z którymi się zgadzają, demokratyczne też nie są, jest to farsa.
I takie pytanie, bo ja straciłem kontakt z takimi środowiskami partyjnymi już parę lat temu. Za moich czasów, czyli w latach 90. UPR-u, ludzie kształtowali swoją ideowość, rozwój taki świadomości politycznej, czytając książki, odwołując się, nie wiem, Mises, Hayek, Friedman, jakieś encykliki papieskie. Natomiast dzisiaj jak sympatycy Konfederacji budują swoją tożsamość? Co jest źródłem poglądów, takiego kształtowania, umacniania się, czy to jest internet, słowo mówione, a nie pisane, jak to wygląda?
Tak naprawdę myślę, że wszystko po trochu. No, jeśli chodzi o ten rdzeń ideowy, to chyba jednak ta tradycyjna forma książkowa nadal pozostaje czymś aktualnym, zwłaszcza że przecież oprócz tych książek klasycznych, można powiedzieć należących do klasyki, prawda, myśli wolnościowej, powstają też nowe, a czasami warto też czytać książki osób, z którymi się nie zgadzamy, ale które mają Świeże spojrzenie nawet z zupełnie innej perspektywy na zagadnienia, o których mówimy. Ja na przykład powiem szczerze, mimo że nie zgadzam się z wieloma poglądami, z większością poglądów pani Magdaleny Ziętek-Wielomskiej, ostatnio często mówię, że bardzo, właściwie każdemu liberałowi polecam pisaną z antyliberalnej perspektywy książkę Imperium Klausa Schwaba, z racji tego, że ona także liberałom otwiera oczy na bardzo wiele zjawisk dotyczących współczesnego świata, współczesnego kapitalizmu interesariuszy versus kapitalizmu właścicieli.
Ja powiem,
Powiem szczerze, że dla mnie, mimo że wiem, że pani Magdalena Ziętek-Wielomska nie jest liberałem, nie jest liberałką, tak, nie ma liberalnych poglądów, wręcz przeciwnie, to dla mnie ta książka jest ważna, ponieważ pokazuje mi zupełnie inną perspektywę na wiele rzeczy, o których ja nie myślałem, więc czytać oczywiście należy. Internet jest ważnym źródłem wiedzy, coraz, coraz ważniejszym. Internet przede wszystkim staje się narzędziem debaty publicznej na różne sposoby, czy to poprzez fora internetowe, czy poprzez różnego rodzaju programy, wideo, formy wideo. Wasza telewizja też jest obecna głównie w internecie, tak słyszałem, że teraz też w kablówkach, ale głównie jednak w internecie. Więc te nowe media nie zastępują starych, ale je uzupełniają. Więc no, tutaj nie ma, że tak powiem, jednego klucza, z którego należy czerpać. Należy czerpać z tych źródeł wiedzy i z tych form debaty, które są dostępne.
ale taki zarzut, że upada nam intelektualnie poziom debaty publicznej, czy to widać także w środowiskach prawicowych, czy to jest tylko takie niepotrzebne utyskiwanie?
Poziom debaty. Poziom debaty najczęściej upada wtedy, kiedy spłycany jest język, tak? Kiedy zastępujemy znaczenie pojęć jednych pojęć w oderwaniu od tego, co one naprawdę znaczą, kiedy język staje się narzędziem propagandy. Więc to nie jest tak, że debata publiczna upada sama z siebie. Debata publiczna upada wtedy, kiedy jest narzucany pewien sposób narracji, a ci, którzy mają rację, nie potrafią się temu przeciwstawić.
Czyli można powiedzieć, że ten sposób narracji, który narzuca nam dzisiaj lewica i pseudoliberałowie, chamstwo, prymitywizm i ograniczenie programu do jebać PiS i wypierdalaj, są specjalnie narzucone po to, żeby te środowiska mogły odnieść sukces w tej debacie.
No oczywiście, no takie, można powiedzieć, ogłupianie społeczeństwa jest narzędziem manipulacji, z którego lewica Nad wyraz ochoczo korzysta. I no tak, no, zawsze środowiska, którym merytorycznie trudniej wygrać debatę, próbują znaleźć formy pozamerytoryczne i to, o czym pan redaktor mówi, jest tego bardzo wyraźnym przykładem.
Bardzo dziękujemy. Naszym gościem był pan Jacek Bartyzel junior, prezes oddziału warszawskiego.
Okręgu.
Okręgu warszawskiego. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.